Witam Was w pierwszym tygodniu szkoleń na Drupal edu kropka p l. Z tej strony Sławek Szulczewski. Będę miał przyjemność prowadzenia dla Was tych szkoleń i przede wszystkim pokazywania Wam pewnych sztuczek z Drupalu i tajemnic, które skrywa ten system. Wielu z nas pewnie zna już możliwości Drupala. Mam nadzieję, że ta wiedza, którą Wam przedstawię, usystematyzuje te elementy, które już poznaliście. Oczywiście sam system szkoleń został Wam przedstawiony. Wiecie doskonale, że jest on podzielony na tygodnie, w których odpowiednie elementy będziemy realizować. Ja chciałbym skupić się na tym pierwszym naszym tygodniu, czyli na elementach pól w Drupalu. Oczywiście, jak wiecie, po instalacji Drupala, ja tutaj mam zainstalowaną wersję w języku angielskim celowo, mamy dwa rodzaje zawartości. Te rodzaje zawartości znajdziemy w zakładce struktury o nazwie Content Types. Dlaczego będę mówił o tych podstawach? Ponieważ są one czasami pomijane, a czasami nie wiadomo, do czego wykorzystać artykuł i prostą stronę. Dwie podstawowe różnice pomiędzy artykułem a prostą stroną są bardzo charakterystyczne. Mianowicie artykuł jest to element, który jest publikowany na stronie głównej, posiada możliwość podłączenia tagu i co najważniejsze, możliwość uploadu obrazków. Prosta strona jest publikowana, ale nie ma jej na stronie głównej, ma zamkniętą możliwość komentarzy, nie widać informacji o autorze. I kolejna kwestia, można podłączyć do menu, ale tak jak powiedziałem, jest to po prostu kwestia statyczna. Dobrze, dwa rodzaje zawartości, dwa podstawowe elementy. Zobaczmy w zakładkę, która będzie nas w tym pierwszym tygodniu bardzo interesowała, mianowicie Manage Fields, czyli tak naprawdę zarządzanie polami. Zarządzanie polami w naszej, w naszym artykule to jest tytuł, tagi, body, image, czyli właściwie podstawowe pola. Niemniej jednak tutaj w zakładce Select a File Type znajduje się kilka innych pól, które warto byłoby prześledzić. Te pola za chwileczkę będę Wam odkrywał, pokazywał będę, jak możemy z tych pól korzystać i co najważniejsze, jakie elementy w tych polach są naprawdę bardzo ważne. Częściowo dostaliście również dostęp już do materiałów, które pozwalają na poziomie tych pól działać i oczywiście tworzyć dowolne rodzaje zawartości. Tytułem wstępu, jeżeli chcecie brać czynny udział w szkoleniach, zapraszam do utworzenia podobnej struktury i tak naprawdę uczenia się krok po kroku tych wszystkich elementów. A my za chwileczkę przejdziemy do drugiej odsłony, w której już zaczniemy bawić się konkretnymi ustawieniami i przede wszystkim konkretnymi funkcjami danych pól, które występują w Drupalu. Zapraszam więc do kolejnej odsłony na drupal edu kropka p l. Pozdrawiam.